Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Jest ze mną pan prezes Janusz Korwin-Mikke. I podczas dzisiejszej konferencji prasowej pan prezes skomentuje pierwsze działania partii rządzącej względem Trybunału Konstytucyjnego, które można tak przewrotnie nazwać zamachem na Prawo i Sprawiedliwość. I poproszę pana prezesa o zabranie głosu.
Znaczy, żeby być ścisłym, pierwszy zamach to zrobiła Platforma Obywatelska, która powinna była mianować dwóch sędziów Trybunału, a mianowała pięciu ciupasem. A w tym momencie Prawo i Sprawiedliwość się odwinęło, wszystkich pięciu usunęło, prawda, i chce wstawić pięciu, pięciu swoich. Jest bardzo niedobrze, chcę to powiedzieć teraz całkiem poważnie, że taka poważna sprawa jak wybór sędziów Trybunału Konstytucyjnego się odbywa na zasadzie bijatyk, bijatyk, a nie na zasadzie rozwagi, tak jak w U S A, gdzie prezydent mianuje, Senat to rozważa. To nie, tego nie robi Kongres, tylko robi to prezydent i Senat, czyli poważne instytucje, a nie, a nie Kongres amerykański. To jest jedna uwaga. Druga uwaga, taka ogólna. Ja miałem nadzieję, że PiS to są oszuści, którzy głoszą ten program socjalny i nie mają najmniejszego zamiaru go realizować. Tymczasem widzę, że po expose pani premier Szydło, że ona naprawdę chce, chce te głupoty zrealizować, co będzie rozchwianiem poważnym, poważnym dla gospodarki, może nawet bardzo poważnym. No nie jest może tak, że za trzy miesiące siądzie całkowicie, ale to będzie poważne rozchwianie gospodarki. Gospodarki i widać wyraźnie, jaki jest ideał Jarosława Kaczyńskiego. Zresztą zawsze to mówiłem, tylko nikt mi nie wierzył. Jego ideałem jest po prostu przedwojenna Polska, yy, Polska sanacyjna, Polska Nikodema Dyzmy. Yy, to są po prostu komuniści, yy, ten, przepraszam bardzo, są to komuniści z krzyżem w zębach. Yy, powtarzam jeszcze raz, komuniści z krzyżem w zębach, ludzie, którzy zamiast pierwsi sekretarze chcieliby, żeby rządzili proboszcze albo ktoś taki, ale w każdym razie na pewno nie zwolennicy wolności, wolnego rynku i tak dalej. To wszystko, co mam, co mam do powiedzenia. Staram się być krótki. Państwo mają, jak mają pytania, to bardzo proszę.
Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Kłaniamy się.